Chcę powiedzieć, że reżimy autorytarne są, wydają się być silne, aż coś się wydarzy i nagle te, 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 te kolejne elementy są, postępują bardzo, bardzo, bardzo szybko. Tak samo było z szachem. On wydawał się też wszechpotężny, a jego rząd upadł w czasie rewolucji islamskiej bardzo, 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 bardzo szybko. My też do końca nie wiemy, na ile ludzie, którzy tworzą ten, ten system, są gotowi za niego walczyć. Tak? Zresztą spójrzmy na Asada. Tak? Najlepszy przykład. Grudzień zeszłego roku, wydawało się, że jego rządy są silne, pach, i jego, jego nie ma. I ostatni element w ramach tego, tego pytania, wybacz taką długą odpowiedź, na temat tego, że przewidywanie jest bardzo trudne. To jest taki, taki autentyczny fakt, tak to nazwijmy, który dość często przywołuję, ale on jest prawdziwy. Oto bowiem mam tę depeszę. Pod koniec grudnia roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego amerykański ambasador w Teheranie podczas tej fazy rewolucji pojechał na wakacje, na urlop. Napisał do Departamentu Stanu, że on na wakacje jedzie, taka świąteczna przerwa, ponieważ w Teheranie nic się nie dzieje, wróci po nowym roku. Już nie wrócił, bo szach, szach upadł, tak? Więc też Amerykanie, którzy mieli potężną machinę, nie przewidzieli pewnych e, wydarzeń.